Sto absolutu z kolą.
Postawisz mi coś?
Jasne. Dwa razy.
Mój pan wyjechał na kilka dni.
Pewnie chcecie zaskoczyć z kochankiem.
Nie, był bardzo poruszony.
Poruszony. <laughs> Ma nerwy, skurwysyn.
O czym ty mówisz?
Nie masz tego dość?
Jasne. Chodźmy na molo.
Do najdalszych gwiazd jest piętnaście miliardów lat świetlnych. Światło biegnie z prędkością trzystu tysięcy kilometrów na sekundę, a świat się ciągle rozszerza. Wiesz, gdzie jest kraniec?
Daleko.
Masa wszechświata to dziesięć do dziewięćdziesiątej szóstej potęgi kilogramów. Ja mam metr siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i ważę siedemdziesiąt cztery kilogramy. Wiesz, jaką częścią wszechświata jestem?
Aleks, dobrze się czujesz?
Dobrze.
Chodźmy do hotelu. Pójdziemy do łóżka i wytrzeźwiejemy.
Nie pójdziemy do łóżka. Gdybyśmy poszli, to bym się zakochał i ty byś się pewnie zakochała.
A co w tym złego?
To nie jest nic złego, to jest bez przyszłości.
Za dużo pijesz, wykończysz się.
Wykańczam się.
Aleks, czy ty nie możesz normalnie, jak zwykli ludzie?
Ja nie jestem jak zwykli ludzie. Jak miałem dziewiętnaście lat, to byłem w Legii Cudzoziemskiej. Kiedy nasi murzyni wkraczali do wioski innego plemienia, to było piekło. Równie gorąco, ale dużo bardziej potwornie. Chodziłem po kolana we krwi, dosłownie. Buty były do wyrzucenia, tak śmierdziały. Wszędzie było pełno ciał i krwi i muchy, muchy. Och. Pomyślałem sobie wtedy, że jeśli jest Bóg jakikolwiek nasz, albo muzułmański, albo bogowie Shinto, to powinien pochłonąć nas ogień piekielny. I że nie ma żadnego piekła poza tym tu, i że właśnie w nim jesteśmy, i że będziemy dręczeni aż do śmierci, i że sami musimy ją sobie zadać.
Aleks, mówiłeś, że jesteś zwykłym.